Miłość, która uzdrawia lęk, nie jest jednak abstrakcją. Jan bardzo konkretnie wiąże ją z relacjami. Jeśli by ktoś mówił: miłuję Boga, a brata swego nienawidził, jest kłamcą. To znaczy, nie uzdrowisz lęku, tylko rozważając w głowie piękne prawdy o Bogu. Lęk leczy się w ciele, w doświadczeniu relacji, w których naprawdę jesteś przyjęty. Bóg leczy nasz lęk, przychodząc w ciele, w Jezusie, który pozwala się dotknąć, podejść, zadać pytanie, a nawet zdradzić i zaprzeczyć, i nie przestaje kochać. Ten sam Jezus staje przy tobie dziś w konkretnych ludziach. Ktoś cię wysłucha, nie oceniając. Ktoś przebaczy. Ktoś zostanie przy tobie, choć zobaczy twoją ciemniejszą stronę. Każde takie doświadczenie mówi twojemu lękowi: można być słabym i nie zostać odrzuconym. To jest mały sakrament miłości, która leczy.